Także znalazłem przejście do schowka Figi. Tylko że jest jeden haczyk, trzeba ominąć puch. Także obserwujcie uważnie. Nie wiem, jak jest z obrażeniami zadawanymi. Nie miałem ochoty się na próbę walać w niego. Że tu podbiegam trochę. Znaczy przyszedłem tą trasę i sprawdziłem, jak dotrzeć do sejfu. Tu jest sejf. Tu jest notatka, którą wspomina o jakimś dziwnym artefakcie, który świeci się w nocy. I złotą rybkę zostawię. Dobra, i wracamy. Ciech, ciech. Tędy. Tutaj, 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 tutaj. I wyszliśmy z Krzakolandu. Także ciąg dalszy. Ja już się włączę noktowizor i wybieram się po kuszę dla strażnika. Teraz jeszcze wejście do baru. Myk, myk, myk. Pod ziemię. Wyłączę, żeby mi zaraz za prawa autorskie się nie przyczepili. I teraz tak. I skrytki. Internet mi się scrolluje, super YouTube. Jeszcze raz poproszę. No już się nie scrolluje, jest dobrze, się naprawiło. Także wyrzucam skauta, będę nosił beryla. Do tego barman jesteś cieciu. SWD robi out i to robi na pewno out. No i tego snajpera wyrzucam do schowka. Kuszę. Wow, ale topornie się obracam. Dziwnie tak. Teraz tutaj.
Стоять! Чужакам на территорию вход закрыт.
I teraz co tutaj jest? Tu jest zejście do tego podziemia powinności i kwatery. Jakby. Właśnie.
Выкладывай, зачем пришел.
Kto tu jest? Woronin. No Woronin, na razie może się nie będę układał z tobą. Czy on ma ochotę zniszczyć obóz stalkerów? Tak mnie zastanawia. No nie. Nie, jasne, ja się na to nie zgadzam. A kontynuując, co tu jeszcze jest ciekawego? Chodzę stąd, ja tu siedział. Lepiej z Pietrenko załatwić sprawę. Fleszki czy czego? Już nawet nie wiem. Zaraz zobaczę, ile tych fleszek jeszcze my potrzebujemy. Druga część mapy, piąta. Gdzie jest Filin? Na magazynach. A Pietrenko. Czyli jedno... W sprawie jednookiego.
Подходи, раз пришел.
1, 2, 3. Niedawno był jednooki. Robił jakieś zakupy w kierunku magazynów wojskowych. Cenia. Interesują mnie takie zadania. Co ty masz tu ciekawego, przyjacielu? Jeszcze lornetkę. Jest. To się przyda. I ty już nie masz nic ciekawego do pokazania.
3, nie wiem jak 6, 9. Nie. <laughs> Nic nie ma. A gdzie jest ten magiczny hangar? To się znajduje. Ten z puchem? To ten duży hangar? Co jest? Dlaczego on do mnie strzela? Ej, co to było? Co to miało być? A, to pewnie jakiś z tych od jednookiego łebków. Zaraz zobaczymy, się przekonamy. W radarze nikogo nie... Co to ma być? Obcy. Grupa miecha, super. Co ten frajer chciał? Nie wiem i nie chcę wiedzieć, ale już zakładam standard zestaw artefaktów, Mika, złote rybki. Czy to jest ten hangar, do którego mam się niby dostać? Hangar, nie.
Iść przez górę, to bym musiał zrobić tak, wskoczyć tu. Na dach. Na rurę. Przez dziurę. Nie? Bo nie widzę nic. Paruje maska. Muszę dostać przez tą dziurę, nie? Denerwuję. O, udało się. Pancerz zdjąłem. Teczkę znalazłem, ale wyjście? To będzie ciekawe. Mam się stąd wydostać. A muszę to wyrzucić, o. No i się dostałem. To teraz uwaga, wielkie otwarcie sejfu. Ciekawe co w sejfie. Fajnie jak skrzynki z CS-a. Co w tej aktówce jest? 4, 3, 2. 4, 3. Ciep. Książeczka. Darka i fujarka.
5000? Nie, 10 tysięcy za wejście do głupiego hangaru i oddanie papierów? Super. Sobie przeczytam książkę w czasie. Albo zrobię to któregoś razu indziej.
Подходи, раз.
Że mi się nie uśmiecha. Co my mamy do zrobienia jeszcze? Szukać jednookiego w barze. Kierunek bar. A w międzyczasie zrobię arenę. Ale to już poza graniem. To teraz tak. Czy ja idę w dobrym kierunku? Tak, idę w dobrym. Zawsze tu się gubię. Mimo że na tej lokacji jestem z 10 razy dziennie, to i tak tu się gubię.
Проходи, не задерживайся.
Potrzebuję zlecenia, masz coś dla mnie, legowisko snorków. Znaleźć błysk. Szłyki z pseudogiganta, nie. Interesuje mnie. Poczekajcie, albo i nie. Przeszkadzać i piszę, że zaraz. Potrzebuję zlecenia. A nie, już zlecenie miałem. Jeszcze miałem prywatne zlecenia w ogóle dla barmana zrobić i o nich jakoś nie pamiętam. Informator, pewnie ty wiesz.
Мясо такой. Здоровый, чтоб прям с вертела. Скворча.
Tu mnie interesuje. Skutecznego dla nowicjusza mnie interesuje. Kolega ze mną nie
И я, и друганы мои. Проголодаемся. Пожрать бы чего хорошего. Так ведь нету.
Co ja muszę zrobić dokładnie?
Кроме бабок. Пока кишки по веткам не разбросает. Разбивались тут в стаи. Но точно звери по цвету шкуры. Одни как разбойничали, так и разбойничают. Другие то ли нас от зоны, то ли зону от нас.
Szukać go w barze.
Солдаты, блин, тоже. Человек что высморкаться.
Gdzie ja kurde?
W jaki sposób ja się mam wywiedzieć o tym? Chcę kupić informację. Huh. Będzie misja, nie będzie? Nie będzie. Dobrze, nie przedłużam, poszukam trochę informacji o tej mędzie, co nam uciekła. I o dalszych zadaniach i coś spróbujemy zrobić.